Rocznica odzyskania niepodległości to jedno z najważniejszych świąt w kalendarzu szkolnym. Pani dyrektor, szanowni nauczyciele, inni pracownicy naszej kochanej szkoły oraz koleżanki i koledzy, uczniowie, my i Polska to jedno. Klasa 5B pod wodzą pani Rachowicz, chór pod batutą pana Krawczyka oraz nastrój plastyczny ukształtowany przez panią Gostomską zapraszają na niepodległą historię, która, jak sami zobaczycie, od 103 lat pisze się nadal współcześnie, choćby na lekcjach języka polskiego. Zapraszamy.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej z oddziałami dwujęzycznymi nr 3 imienia Kornela Makuszyńskiego w Płocku wprowadzić. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie spocznij.
Słuchajcie, dzisiaj nie ma Polaka. Pewnie będzie zastępstwo.
Ja myślę, że jak będziemy siedzieć cicho, to może nikt nie przyjdzie. Nie było wpisu w mowie dzienniku.
Może w tym czasie, bo uczymy się historii do sprawdzianu.
Jakiego sprawdzianu? Było coś!
Przecież trzeba było powtórzyć zabory i odzyskanie niepodległości.
Ty jak zawsze niczego nie wiesz. Ważne, że to dzień wolny, co? A nasza klasa jest wyznaczona do przygotowania z tej okazji apelu. Niektórym osobom przyda się uświadomienie ważnych wydarzeń z historii, bo święta miłości kochanej ojczyzny czują cię tylko umysły poczciwe.
O rety, mówisz wierszem czy rapujesz, poczciwy umyśle?
Mój umysł odpoczywa, bo miało być dziś dyktando, ale na szczęście nie ma lekcji, bo ortografia to moja pięta Achillesa. No tak, mieliśmy czytać lekturę, ależ mi się nie chce. Zapodacie mi jakieś streszczenie i będzie dobrze.
Ogarnijmy scenariusz na Święto Niepodległości. Przyplusujemy pani od polskiego i pana od historii. To przecież święto narodowe. Łatwy temat. Polska odzyskała wolność po 123 latach niewoli. Popatrzcie!
Oznacza to dalszy wzrost napięcia w regionie. Niedawne prowokacyjne manewry w pobliżu granicy powodują obawy o kontynuację procesu pokojowego. Kolejne bombardowania spotęgowały jedynie chaos w mieście. Rośnie liczba rannych w dzielnicach, w których pozostali cywile. Rozwiązanie konfliktu oddala się z powodu braku woli politycznej po obu stronach. Każdy kolejny atak oddala szansę na porozumienie. Społeczność międzynarodowa wydaje się bezsilna, a brak interwencji na miejscu powoduje skutki katastrofy humanitarne. Sytuacja.
Ale co to było? Słyszeliście? Właśnie to! Trzeba było powtórzyć na dzisiejszą lekcję. Popatrzcie! Stąd dotąd. Pierwszy rozbiór 1772, drugi rozbiór 1793, trzeci rozbiór 1795. I Polska przestała być państwem! No skupcie się chociaż raz. Z wami to syzyfowe prace!
Gdy pytasz mnie, Czym ojczyzna jest, odpowiem, czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział Wawel, komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił. Z tej historii wielkiej, dumnej, z władzy mocnej i rozumnej, czerpiesz dzisiaj wiarę w kraju dobry los. Króla dzwon, co kraj przenika, mowa skargi, wzrok Stańczyka, przeszłość wielka wzniosła. To ojczyzna twa, to ojczyzna twa.
Panie profesorze, panie profesorze, mamy nowego ucznia.
Nowy kolega z Warszawy uczeń.
Nowy uczeń? Gdzie? Jaki uczeń? A wasza familia? Jak себя зовут? Nazwisko wasze?
Ziger.
Czy chcesz pan uczęszczać na lekcjach języka polskiego?
Rozumie się, przecież to nasz język ojczysty.
Mów pan po rosyjsku. Wskaż mnie jak ty. Powiedz mi pan, co takiego czytałeś w Warszawie po polsku?
Czytałem, dużo czytałem. Czytaliśmy utwory Krasickiego i romantyków, Mickiewicza i Słowackiego.
A cóż pan czytałeś z tego Mickiewicza? Jakiż utwór podobał się panu najbardziej?
Czy ja wiem? Trzecia część Dziadów, Pan Tadeusz.
A umiesz pan może coś na pamięć? Proszę powiedzieć.
Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo. Warszawa twojej mocy się urąga. Nieraz widziałem garstkę naszych walczących z Moskalami nawałem. Bóg wyrzekł słowo stań się, Bóg i zgiń wyrzecze, kiedy od ludzi wiara i wolność uciecze, kiedy ziemię despotyzm i duma szalona obleją, jak Moskale redutę Ordona, karząc plemię zwycięzców zbrodniami zatrute, Bóg wysadzi tę ziemię, jak on swą redutę.
Jak długo w sercach naszych choć kropla polskiej krwi, jak długo w dłoniach naszych szabla ojczysta drży, stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród, zwycięży orzeł biały, zwycięży Polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Jak długo na Wawelu brzmi Zygmuntowski dzwon, jak długo z gór karpackich rozbrzmiewa polski ton. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud. Stać będzie kraj nasz cały, stać będzie Piastów gród. Zwycięży orzeł biały, zwycięży polski lud.
Nam strzelać nie kazano. Wstąpiłem na działo i spojrzałem na pole. 200 harmat grzmiało. Artylerii ruskiej ciągną się szeregi prosto, długo, daleko, jako morza brzegi. I widziałem ich wodza. Przybiegł, mieczem skinął i jak ptak jedno skrzydło wojska swego zwinął. Wylewa się spod skrzydła ściśniona piechota, długą, czarną kolumną, jako lawa błota nasypana iskrami bagnetów. Jak sępy czarne chorągwie na śmierć prowadzą zastępy. Przeciw nim sterczy biała, wąska, zaostrzona, jak głaz bodący morze. Reduta Ordona.
Dziadku, dziadku, nie przełączaj! Właśnie miałem taki sen! Dziadku, on tutaj coś recytował o Moskalach. Kim oni byli?
O, cieszę się, że pytasz, ale to dłuższa opowieść. Nie przerwiesz mi jak zawsze.
Nie, obiecuję.
To ja ci, wnuczku, opowiem. W ciągu zaledwie 23 lat Polska z powodu trzech rozbiorów utraciła wolność. To poruszyło serca Polaków. Pierwszą próbą ratowania ojczyzny była insurekcja kościuszkowska w 1794 roku.
Nawet wiem, co to jest ta insurekcja. Kartkówkę ostatnio miałem. To powstanie przeciw Rosji i Prusom.
No więc masz odpowiedź na swoje pytanie. Rosjanie to właśnie Moskale. Lecz gdy zdecydowano się na to powstanie, nasz kraj był już zbyt słaby. Rok później nazwa Polska zniknęła z mapy świata.
Coś mi świta. Przecież to łatwe liczby do zapamiętania. 1, 2, 3. Na 123 lata.
Zaborcy chcieli zabrać nam wszystko, co polskie. Język polski, obyczaje polskie, a nawet historię Polski.
Dziadku, dziadku, nie śpij.
Wspomniałem tylko, jest jedna taka pieśń.
Opowiadaj dalej, to mnie naprawdę ciekawi.
No więc Rosjanie i Niemcy próbowali naszych rodaków wynarodowić, czyli rusyfikować i germanizować, pozbawić języka. Napotkali na opór. To wtedy powstała ta pieśń.
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy poprzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas znębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i w pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy próg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz, ni dzieci nam Germanił. Oręże stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdzie, gdy zagrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
A potem to już tylko śmierć. Umierali synowie narodu polskiego za ojczyznę niepodległą. Umierali, oddając swe młode życie w powstaniu listopadowym, krakowskim, powstaniu styczniowym, zesłani na Syberię i więzieniach zaborców. Kiedy więc w 1914 roku wybuchła wojna pomiędzy Rosją a Niemcami i Austrią, w sercach Polaków zapłonęła nadzieja.
Czy to był początek pierwszej wojny światowej?
Tak, kochanie. W 1914 roku wybuchła pierwsza wojna światowa. Trzy państwa zaborcze, Rosja, Austria, Prusy, rozpoczęły między sobą bitwę. Niestety Polacy byli zmuszeni walczyć w szeregach wrogich sobie armii. Podzielił nas, mój bracie, zły los i trzyma straż. W dwóch wrogich sobie szańcach patrzymy śmierci w twarz.
A, rozumiem, mamo. Wojna była okazją, żeby działać. Kojarzy mi się z tym Józef Piłsudski. Pan na historii mówił.
Tak, powołał on Legiony Polskie, które śpiewały taką piosenkę. Legiony to żołnierska nuta. Legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska buta.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los. Legiony to żołnierska buta, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. O ile mąk, ile cierpienia, o ile krwi wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy na życia los, na stos, na stos.
O ile krwi wylanych łez.
Gdy w 1917 roku jej żołnierze odmówili złożenia przysięgi wierności cesarzom niemieckiemu i austriackiemu, zostali uwięzieni. Piłsudski powrócił do Warszawy 10 listopada 1918 roku. Dzień później, 11 listopada, oddano los Polaków w jego ręce. Został potem naczelnikiem państwa.
Czy to dlatego 11 listopada świętujemy przez Polskę odzyskanie niepodległości? Słuchajcie, ludzie, mam pomysł na scenariusz uroczystości, a lekcji polskiego też nigdy nie zapomnę, bo ja i Polak to jedno!
Kiedy od wschodu i zachodu wróg deptał naszych ojców ziemię, w kraju nie brakło Mężów walczyło całe Piasta plemię. Lata świetności Polska miała, wielkich uczonych światu dała i bohaterów, których męstwo niosło ojczyźnie wielkie zwycięstwo. A oni szli waleczni tak, szli, aby Polskę ujrzał świat. Nie straszny był im śmierci wzrok, walczyli, bo kochali ją. Ojczyzna matką była im, dla niej pragnęli wolnych dni i niepodległej nieśli dar, życie w ofierze za nasz kraj. Kiedy nie było jej na mapie i nie istniała w Europie, w sercach Polaków zawsze żyła myśl o wolności, siłą była. Z hasłem na ustach, na sztandarach, honor, ojczyzna, w Boga wiara. Były nadzieją ku wolności, do odzyskania niepodległości. A oni szli waleczni tak, szli, aby Polskę ujrzał świat. Nie straszny był im śmierci wzrok, walczyli, bo kochali ją. Ojczyzna matką była im, dla niej pragnęli wolnych dni i niepodległej nieśli dar, życie w ofierze za nasz kraj. I szli, i szli, i szli waleczni tak, by kraj, nasz kraj, by Polskę ujrzał.
Niezwykłe wydarzenie w naszej szkole dzisiaj. Ktoś by powiedział, że co roku takie samo. Ja wiem, że co roku jest inne, bo inni uczniowie się spotykają, inne plakaty, inne dekoracje, inni aktorzy. Ja dziękuję serdecznie aktorom dzisiejszego dnia, czyli uczniom z klasy 5B. Jeszcze raz zapraszam Was, kochani, na środek. Dziękujemy klasie 5B i dziękujemy pani Izabeli Rachowicz, która opiekowała się uczniami i wspólnie z nimi przygotowała tę inscenizację. Dziękuję również panu Tomkowi Krawczykowi i chórowi, który uświetnił naszą dzisiejszą uroczystość. Dziękuję pani Marzenie Klekowickiej i sztandarowi, który również nadaje powagi naszemu dzisiejszemu wydarzeniu. Ogromnie dziękuję również pani Joli Gostomskiej, która zadbała o oprawę plastyczną, tutaj wystrój, ale Wam, kochani, serdecznie dziękuję również. Wy jesteście współtwórcami naszego dzisiejszego święta. Przygotowaliście licznie te plakaty, jestem pod ogromnym wrażeniem. Pani dyrektor Rulak również była zachwycona i odwołała się do ich treści. Ja nawiążę do tego, co powiedziała pani dyrektor, czy powtórzę za nią jak echo trochę, że nasz patriotyzm to oczywiście są te wielkie symbole, to jest flaga, to jest godło, to jest śpiewanie hymnu, to są takie uroczystości i bardzo cieszymy się, że one towarzyszą naszemu życiu i że co roku są niby takie same, ale zawsze trochę inne. Ale patriotyzm, tak jak zaznaczyliście na swoich plakatach, to jest bycie dobrym człowiekiem, dobrym synem, dobrą córką, dobrym uczniem, dobrym nauczycielem, dobrym rodzicem, dobrym nauczycielem, po prostu dobrym człowiekiem. To jest przejaw największy naszego patriotyzmu i bardzo się cieszę, że takich właśnie uczniów, takich patriotów w naszej szkole mamy. Ja na zakończenie dzisiejszej uroczystości jeszcze za chwilkę wyprowadzimy sztandar, ale już dzisiaj powiem, że życzę Wam jutro dobrego wypoczynku w dniu Wielkiego Święta Państwowego, 11 listopada. Jutro świętujecie w domu, odpoczywacie również w piątek, to jest prezent od pani dyrektor z puli dni wolnych. No i spotykamy się w przyszłym tygodniu w poniedziałek. Dziękuję.
Proszę wszystkich o powstanie. Baczność. Poczet sztandarowy Szkoły Podstawowej z oddziałami dwujęzycznymi nr 3 imienia Kornela Makuszyńskiego w Płocku odprowadzić. Spocznij.
Wracacie pod opieką nauczycieli do sal. Piąta C na mnie chwileczkę zaczeka. Dziękuję Wam bardzo.